Cześć drodzy widzowie, Maciej Różański, kłaniam się nisko. Moi drodzy, w dzisiejszym odcinku chciałem poruszyć temat, co wybrać. Krokodyl, łyżko krokodyl, może wycinak. To jest najlepsze, tego wam nie powiem, bo to w każdym gospodarstwie musicie sobie sami dobrać. Natomiast chciałbym wam w dzisiejszym odcinku e, troszeczkę może powiedzieć o każdej z tych maszyn, e, co myślę, że pomoże niektórym osobom e, wybrać taką maszynę do ładowacza czołowego, można powiedzieć osprzęt do ładowacza czołowego, który po prostu będziecie gdzieś tam w przyszłości zakupywać. Moi drodzy, tutaj na pierwszy ogień pójdzie ten wycinak szczękowy, który tutaj za uprzejmością kolegi mieliśmy pożyczony i jego plusy i minusy. Fajną rzeczą jest to, że tak naprawdę e, można nim e, wyciąć kiszonkę z pryzmy, trawę. Trawę jak najbardziej on bardzo fajnie wycina. Kukurydzę, tak jak w naszym przypadku, gdzie jest bardzo dobrze ubita, ta kukurydza jest wycięta, ale on nie tworzy takiej idealnej ściany jak to wycinak piłowy, więc tutaj jest jego minus. Natomiast bardziej on, powiem wam, że jak krokodyl troszeczkę działa. On nie wycina jakoś tak super, może jeżeli by był nowy, te piłki by były nowe, może też to zależy od firmy. Myślę, że mogłoby to po prostu troszeczkę lepiej wyglądać. Natomiast no, tą kukurydzę nie za specjalnie wycina, kiszonkę z trawy jak najbardziej fajnie. Druga rzecz fajna, że można nim przywieźć balota, czyli e, można przeciąć i belkę kiszonki, nie ma problemu, można tą belkę, że tak powiem, ten krokodyl, ten wycinak e, podnieść do góry, rozłożyć go, on weźmie na spokojnie tą belę, nie ma problemu z tym. E, natomiast belę słomy tak samo weźmie, też nie ma problemu, więc tutaj możecie sobie, że tak powiem, nie odczepiać narzędzia jakiegoś tam krokodyla czy wideł i bez problemu można tym to przywieźć. Jedna rzecz taka jak u nas się nie podoba, no to, że po prostu nie weźmiemy nim paszy, tak? Paszy nim nie weźmiemy, yy, mimo że on tutaj na dole ma te yy, zęby, no to kukurydza nie wylatuje z tego, natomiast no paszy nie weźmiemy i musimy przepinać, musimy przepinać łyżkę, musimy zapinać, żeby wrzucić yy, paszę treściwą yy, po prostu do paszowozu. Także no wycinak około czterysta pięćdziesiąt kilo waży, on ma metr sześćdziesiąt. Też za dużo w ten metr sześćdziesiąt nie wchodzi, tak jak kukurydzy to maksymalnie tam trzysta parę kilo. Sucha masa tej kukurydzy, moi drodzy, to była trzydzieści, trzydzieści jeden procent, więc no za dużo tak naprawdę się nie weźmie, tak? trzysta pięćdziesiąt kilo, no nie jest to jakoś tam za bardzo rewelacyjna. Myślę, że do czterystu kilogramów w takim metr sześćdziesiąt tu jest chyba, jeżeli się nie mylę, to zero przecinek osiem metra sześciennego i wchodzi tutaj no od trzystu bardziej do czterystu kilogramów, jeżeli weźmiemy takiego pełnego. Także no wagowo, to tak jak mówiłem, czterysta pięćdziesiąt kilo, nie ma problemu. No i dobrą trzeba mieć hydraulikę, bo jednak te siłowniki są naprawdę e, mocne i tutaj trzeba mieć tą hydraulikę e, sprawną, żeby to wszystko e, działało. Także no Tyle będzie o wycinaku szczękowym. Druga rzecz, krokodyl. Każdy wie, jak krokodyl wygląda. Ma bardzo dużo takich samych funkcji jak ten wycinak szczękowy, który wam przed chwileczką pokazywałem. No i tak, krokodyl, moi drodzy, macie dodatkowe takie dwa plusy, że przywieziecie bele czy siano kiszonki, czy bele słomy z pola, można tym zbierać, po prostu nie przeczepiać jakiegoś tam paleciaka czy jakiś wideł do bel nie trzeba, więc tutaj mamy dodatkowy plus. Więc tego krokodyla wykorzystamy w takiej rzeczy. Kiszonkę też nim przywieziemy. Oczywiście nie wytniemy tej pryzmy i to będzie mniej więcej wyglądało bardzo podobnie. Jeżeli pryzma jest źle ubita i krokodylem będziecie to wyciągać, no to ona będzie się psuła, bo bądźmy szczerzy sobie, tak trzeba sobie powiedzieć szczerze, że my tam już te pięć czy sześć lat użytkujemy te pryzmy i w sumie tam, gdzie była źle zrobiona pryzma, to i wycinak nie pomógł. Także czy macie wycinak piłowy, szczękowy, dobrze wycięte, a jeżeli jest źle zrobiona kiszonka, niedobita, gdzieś są dziury i się psuje, no to to nie pomoże nawet, nawet z wycinakiem. To będzie troszkę mniej się psuło, ale to nie jest jakiś taki super efekt, że po prostu wycinak wam załatwi to, że, będzie, że nie będzie wam się psuła kiszonka. Także jeżeli chodzi o krokodyla, możecie nim brać i kukurydzę, tylko że wtedy się narozwala tego trochę, bo no niestety, niestety, ale nie jest tak szczelny jak, jak ten wycinak szczękowy, więc krokodylem można brać kukurydzę i można brać trawę. Nie będzie to wyglądało za, za specjalnie, bo te pryzmy będą tak wyglądały. Tu powiem wam, że nie jest naprawdę źle, to było łyżko krokodylem brane, ale krokodylem bardzo podobnie. No i krokodylem możecie pierwsza rzecz obornik wyrzucać, więc krokodyl się przydaje, ale też paszy nie nasypiecie sypkiej i tego nie weźmiecie, więc no tu jest ten ograniczony, że tak powiem, zasób tych rzeczy, tak? Jednak tego, tej, tej paszy treściwej się nie weźmie, ale do codziennych obowiązków jest on e, super, natomiast no tej treściwej nie weźmiecie i, i tu jest ten minus. No i niestety kukurydza weźmie się, bo wiem, że ludzie biorą, my też braliśmy, ale to się rozsypuje, więc krokodyl właśnie ma takie e, zalety i wady. Moi drodzy, tutaj mamy pryzmę wybieraną łyżko krokodylem i ta pryzma jest z kiszonki z kukurydzy, jak do, e, dokładnie to widzicie. Łyżko krokodyl, bardzo uniwersalna maszyna, teoretycznie zrobi się nim naprawdę wszystko. E, przywiezie się, przywiezie się tym naprawdę e, czy bele e, słomy do stodoły, czy bele sianokiszonki e, do obory. Normalnie można tym no, zwieźć z pola, bel oczywiście nie zwieziemy, bo po prostu będziemy je rwać. Natomiast no belki do obory dowieziemy. Kiszonkę z kukurydzy przywieziemy, kiszonkę z pryzmy oczywiście też przywieziemy, obornik tym wyrzucimy i paszę treściwą też tym wyrzucimy, więc u nas na gospodarstwie ten łyżko-krokodyl się sprawdza najbardziej. Natomiast łyżko-krokodyl ma tych swoich plusów sporo. Obornik się nim wybiera, tak jak my mamy posadzkę betonową i mamy posadzkę, nie mamy posadzki w sumie w drugim boksie, tylko jest to, można powiedzieć, na ziemi.
Wbrew pozorom tego, co inni mówią, nie, nie najgorzej się tym wybiera, jakby jest różnica w wybieraniu krokodylem oczywiście, natomiast nie jest to naprawdę jakaś bardzo udręka. Ja bym powiedział, że w ogóle to nie jest udręka, tym łyżko krokodylem na takiej posadzce się super wybiera, bo jest czyściutko, nie trzeba w ogóle z widłami chodzić. A tam, gdzie nie mamy tego, tam, gdzie nie mamy oczywiście tej posadzki, troszeczkę gorzej to idzie, ale mimo wszystko naprawdę ten łyżko krokodyl w naszym gospodarstwie jest i chyba to jest najlepsze rozwiązanie, jest bardzo uniwersalny. Wiecie dlaczego? Bo nie musimy go odczepiać przy wożeniu po prostu, przy załadunku paszowozu. Tak naprawdę ten łyżko krokodyl nie jest odczepiany, załadujemy nim wszystko. Treściwą, ten C C M, który teraz mamy, jakbyśmy mieli wysłodki muł, to wszystko tym zrobimy. Oczywiście te pryzmy nie będą tak pięknie wyglądały. Szczerze wam powiem, że tutaj jest troszeczkę yy, brzydko to zrobione, natomiast no yy, nie powinno tak to wyglądać. I można naprawdę przy łyżko krokodylu zachować ten porządek, którego tutaj oczywiście nie ma. Natomiast moi drodzy, yy, ja z naszej perspektywy yy, myślę, że tutaj dla nas akurat łyżko krokodyl jest najlepszym rozwiązaniem. Nie dla wszystkich on będzie najlepszym rozwiązaniem, ale jeszcze jedna mi się nasuwa rzecz. Łyżko krokodylem nie przywieziemy bel słomy z pola i nie załadujemy ich. Krokodylem to zrobimy. Natomiast jeżeli chodzi o łyżko krokodyla, fajnie można wybierać obornik z pryzmy. Jeżeli mamy gdzieś tam rozwalony ten obornik na pryzmie, to naprawdę to pole jest czyściutkie. Ja nie mówię, że łyżko krokodylem się, że krokodylem się tego słabo po prostu zrobi, czy, to, czy tego się nie zrobi. Natomiast naprawdę fajnie, nic nie zostaje, ten taki można powiedzieć przelasowany obornik nie wylatuje. Jak jest bardziej słomiasty, oczywiście łyżko krokodyl jak, naj, krokodyl jak najbardziej, natomiast ten łyżko krokodyl ma te swoje zalety, które wam powiedziałem. Myślę, że jego wadą no to jest, jeżeli ktoś ma właśnie ten bardzo słomiasty obornik, to może być troszkę ciężej. No i nie przywieziemy tym łyżko krokodylem na pewno bel słomy z pola. Jeszcze, moi drodzy, tutaj parę słów odnośnie tego łyżko krokodyla. Tak jak widzicie, tutaj mamy ten C C M, to było mielone, nie gniecione. I łyżko krokodylem jak najbardziej to weźmiemy. Paszę treściwą, tak jak wam pokazywałem tam, też tym weźmiemy. No i tak, jeżeli mamy tego łyżko krokodyla głębszego, bo tak jak ten pomarańczowy nasz, on jest po prostu płytki. I ten tam nie wejdzie za niego w dużo takiej paszy treściwej, on ma metr sześćdziesiąt, to tej paszy treściwej z pszenżyta wejdzie na tego łyżko krokodyla około dwustu paru kilogramów, więc nie jest to dużo. Natomiast jeżeli głębszy byłby ten łyżko krokodyl, możemy tym ładować zboże.
Oczywiście to nie będzie łyżka objętościowa jakaś tam, ale możemy tym ładować zboże. Yy, czy ziemię, yy, nie ma problemu, można tym ładować. Jest to naprawdę maszyna bardzo uniwersalna. Materiały sypkie, kiszonki, belki, yy, także naprawdę obornik i inne rzeczy, nie wiem co tam jeszcze można tym wziąć, ale naprawdę łyżko krokodyl fajna opcja. Ja wiem, że nie dla wszystkich, ale naprawdę ma bardzo, bardzo dużo plusów. Słuchajcie, ostatnia maszyna, o której chciałbym wam powiedzieć, to wycinak piłowy. Jak widzieliście na filmach, my mieliśmy taki wycinak piłowy Strautmanna. Yy, on ważył bodajże pięćset pięćdziesiąt kilogramów, więc jeżeli chodzi o minusy, no to waga, yy, wycinaka piłowego, bo jest jednak ciężki, jak do takiego ciągnika osiemdziesiąt koni, no to załadujmy tonę sobie takiego, takiej kukurydzy, no to jest półtorej tony, to już jest naprawdę bardzo dużo jak na taki ciągnik osiemdziesiąt koni. To myślę, że ta waga jest tutaj minusem. Cena stosunkowo jest troszeczkę droższy niż te trzy rzeczy, o których wam wymieniłem, czyli krokodyl, łyżko krokodyl i wycinak szczękowy. Jest droższy właśnie ten em, wycinak piłowy. Natomiast on odwdzięcza się tą kulturą cięcia. Jest szybkie cięcie, bardzo dokładne. Myślę, że dużo wyżej możemy wyciąć tym wycinakiem, duże pryzmy możemy wycinać. E, wiadomo, to nie jest frez, ale tak jakby byście mieli dwumetrowe pryzmy, czy tam półtora metra, to nie ma problemu. Natomiast czy łyżko krokodylem, czy wycinakiem szczękowym tego nie zrobicie. Oczywiście bele słomy, bele siana przetniecie tym wycinakiem bez problemu. Niestety paszy treściwej się tym nie weźmie, ale słomę czy tam do obory można tym przywieźć, jak najbardziej nie ma problemu. Z większych wysokości tą kiszonkę z kukurydzy czy tam z traw można brać. Myślę, że jest to fajny wybór, natomiast no nie jest to maszyna uniwersalna. To jest bardziej taka maszyna specjalistyczna, ten wycinak piłowy. On robi bardzo dobrą robotę, troszkę drożej kosztuje, no ale naprawdę jeżeli chodzi o wycinanie, no to jest klasa. I tak jakbym miał polecić, no to z wycinaków to wycinak piłowy byłby chyba najlepszą opcją. Tak jak już wam mówiłem, wycinak piłowy byłby chyba najlepszą opcją, jeżeli chodzi właśnie o wycinaki. No to albo właśnie wycinak piłowy i coś dodatkowo, jeżeli chodzi tutaj o e, na przykład codzienne obowiązki, o takie prace, można powiedzieć podwórkowe, załadunek paszowozu, jakieś e, przywożenie, że tak powiem, kiszonek do, e, do obory. No to tutaj wycinak piłowy fajnie, natomiast do tego wycinaka piłowego coś musi być, łyżka czy łyżko krokodyl mimo wszystko. Natomiast jeżeli zależy nam na czasie i na przykład nie mamy czasu lub chcemy mieć jedną maszynę, chcemy troszkę pooszczędzać, że tak powiem, mieć jedną i uniwersalną maszynę, no to zdecydowanie ten łyżko krokodyl.
Słuchajcie, takie, takie krótkie podsumowanie, jeżeli chodzi o te maszyny, jeżeli chodzi o ten osprzęt do, że tak powiem, do przywożenia paszy, kiszonek do obory, do takich codziennych obowiązków i do w sumie użytkowania, tak jak krokodyl czy łyżko krokodyl, do takiego y, używania, mówię, no można powiedzieć, przez cały czas. No to albo bierzemy łyżko krokodyla, który jest do wszystkiego naprawdę. Natomiast jeżeli chodzi o wycinaki, poleciłbym ten piłowy i do tego albo łyżko krokodyl, albo łyżka. Także myślę, że po tym odcinku czegoś więcej się dowiedzieliście i że będziecie po prostu mieć lepsze światło na to, co może kupić w przyszłości. Także dzięki za oglądanie i trzymajcie się do następnego odcinka. Cześć!